Hejka naklejka, dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z kariery Arkadiuszem Milikiem. To już był piąty odcinek kariery Arkiem Milikiem, Football League One. Crewe Alexandra zajmuje 12. pozycję. Tych meczy miało być więcej, ale kiedy renderowałem ten odcinek, przez przypadek usunąłem materiał i po prostu tych meczy jest mniej troszkę, ale wybaczcie, nic się nie stało. W tamtych spotkaniach nic się wielkiego nie działo, tak więc Arkadiusz Milik nie zrobił jakiegoś wielkiego przeskoku, nic nie pominęliśmy, ani nic ten deseń, no tylko parę meczy, ale nic nie szkodzi, tak? No i okej, jest 0-0, rozpoczynamy to spotkanie, zobaczcie, jak tutaj Arkadiusz Milik fajnie wyłuskał piłkę jednemu z zawodników drużyny przeciwnej, no i tutaj zamiast podawać do kolegi, ja postanowiłem sam na sam, no i gościu, który nas ścigał prawie przez pół boiska, dogonił nas niestety, no i później Arkadiusz Milik ładnie wysuwa się na prawą stronę, schodzi w głąb pola karnego, tutaj zabiera mu piłkę jeden z zawodników drużyny przeciwnej, oddaje strzał, ale no to uderzenie niestety nie mogło zagrozić bramce klubu przeciwnego. Ładnie tutaj podanie, gdyby to wykorzystał ten kolega Arka Milika, to myślę, że byłaby naprawdę fajna bramka. Arek Milik zaliczyłby asystę. Tutaj to było podanie na główkę, no i gdyby to lepiej zostało przeze mnie przede wszystkim wykonane, no i Shrewsbury, tak się nazywa ten klub, albo trochę inaczej, remisujemy 0-0, ocena 7,6, a więc naprawdę bardzo dobra ocena, jeżeli chodzi o Arka Milika. Nadal overall 71, no i tutaj możecie sobie zobaczyć wyniki drużyn, które w tym samym momencie grały jakieś mecze. Gramy zaraz kolejne spotkanie, tutaj te założenia niektóre Arek Milik wypełnił, niektóre w ogóle nie. No i tutaj nie znalazł się w podstawowej 11. Myślę, że musiał sobie po prostu odpocząć, no i gramy z Cheltenham, tak się nazywa, no i przegrywamy 0-2. Kiedy w ogóle symuluję te mecze, to Crewe Alexandra zawsze przegrywa te spotkania, nie wiem dlaczego. No i gramy z Plymouth Angel, tak się nazywa ten zespół. O, w ogóle ciężkie są te nazwy. Argyll, <laughs> no w ogóle ciężkie są te nazwy tych zespołów. No, gramy na Moulton Road, no i Crewe Alexandra zajmuje 13. pozycję, ma 24 punkty, tak samo jak Leyton Orient. Formacja 4-4-2, czyli taka normalna, nawet nic nie jest zmienione w tym zespole. No i okej, tutaj Arkadiusz Milik wystąpi na lewym skrzydle. Formacja 4-3-3, Pogba na ataku. Z Pogbą mi się znacznie lepiej gra niż z tym drugim takim napastnikiem, który jest podstawowym napastnikiem, ale chyba teraz leczy kontuzję. No i rozpoczynamy to spotkanie. Arkadiusz Milik tutaj, zobaczcie, ciągnie akcję. Tutaj stracił piłkę, to nie było podanie, stracił ją, ale jakoś Pogba chyba oddał strzał. No i tutaj Arkadiusz Milik biegnie sam na sam z bramkarzem, no i niestety dogania go. Jeszcze jest za wolny, 20 lat. Myślę, że to tempo się u niego poprawi. Tutaj dobry strzał. Piłka niestety ociera się o słupek, no i niestety, gdybym tutaj poszedł dalej, bo obrońcy zostawili mi wolną lukę, to myślę, że Arkadiusz Milik strzeliłby bramkę, a tak to remisujemy to spotkanie 0-0, kolejnie jeden punkt, no i znowu Arkadiusz Milik nie dostaje powołania, gramy z Doncaster.
To jest oczywiście Football League One. Oni preferują formację 4-4-2. No i zobaczymy, jak skończy się to spotkanie, jaki wynik będzie. No i niestety przegrywamy 0-3. Doncaster jest jakoś w czołówce właśnie tych Football League One. No i niestety kolejne 3 punkty nam uciekają, a więc Crewe Aleksandra zajmuje znowu jakieś tam jedno z ostatnich miejsc. Forma Arkadiusza Milika jest spoko, poprawiła się, ostatnio miał złą tą formę. No ale tutaj gramy FA Cup, po raz kolejny FA Cup w Manchesterze City, ciągle FA Cupy, tutaj też FA Cupy na Cart Lane. Deszczowy dzień, nie lubię grać w deszczu, szczególnie zawsze sobie zmieniam na jakąś pogodę, no może być już to zachmurzenie, ale przede wszystkim wybieram na te pogody takie zacne. No ale niestety tutaj formacja 4-4-2, jeden napastnik bardziej wysunięty do przodu. Arkadiusz Milik znowu na lewym skrzydle, Pogba na ataku. Widać, że Pogba się nawet dość spoko spisuje na napadzie, jednak wolałbym, żeby to nasz rodak Polak występował na szpicy. No i rozpoczynamy ten mecz, na pewno będą pewne, każdy będzie chciał wygrać. No i tutaj Arkadiusz Milik ładnie wysuwa się na czystą pozycję, ale zabrakło mu tempa, trochę to podanie było złe. No ale już nie wracajmy do tego. Gdyby to wszystko trochę lepiej wyszło, to myślę, że byłaby bramka. Tutaj Arkadiusz Milik, no ten strzał mu niestety nie wyszedł z prawej nogi, ale tutaj okazja przeciwnika, no i z główki w 40 minucie strzela gola. No i niestety przegrywamy jak na razie to spotkanie 1-0, a później 45 minuta, ładnie wchodzi sam na sam. Nord oddaje strzał, no i bramkarz, ten bramkarz jest słaby, nie oszukujmy się. No na pewno nie może być to jakiś klasowy golkiper. No i już 2-0 przegrywam w pierwszej połowie, strzelili mi dwie bramki, później 85 minuta, no i znowu Lobiot strzela bramkę na 3-0. A więc niestety przegrywam to spotkanie, no i Arkadiusz Milik został zmieniony. W sumie stwierdziłem, że przesymulujemy sobie ten mecz dalej, bo no i tak ludziska, i tak Arkadiusz Milik tam, nie chciałbym się męczyć z tym zespołem. No i tutaj patrzyłem, jak długo mi jeszcze zostało, ale już coraz, coraz krócej do zmiany, do powrotu do Bayeru Leverkusen, a Bayer Leverkusen zajmuje drugą pozycję w Bundeslidze, to co mnie naprawdę dziwi, a więc jeżeli Arkadiusz Milik wróci, to nie wiem, czy po prostu jeszcze raz nie zmienię klubu, nie pójdę na wypożyczenie. Tak będzie najlepiej chyba. Chociaż 71 overall to już zobowiązuje do tego, żeby trener aptekarzy wystawiał nas. A tutaj ten rywal, Oxford United, ma naprawdę fajne stroje. Muszę sobie poszukać w Ultimate Team, bo fajny, ten fioletowy szczególnie był fajny. No i to jest Court Lane, to jest w ogóle na tym stadionie większość odbywa się meczy Ligi Pierwszej. No i Crewe Aleksandra spadła. Spadła o dwa miejsca, no i tutaj nasza gwiazda Arkadiusz Milik z numerem 17. Ciekawe, co się dzieje w jego głowie, ciekawe, co myśli ten zawodnik, ciekawe, czy będzie chciał strzelić bramkę. No i znowu praktycznie taka trójca Moore, Pogba i Milik. To będą tacy ofensywni zawodnicy. Osman będzie takim tylnym pomocnikiem. Tutaj w ogóle te wszystkie zespoły grają w jednakowej formacji 4-4-2. No zobaczcie, z dwoma napastnikami. Tak samo jak w Manchesterze City teraz właśnie z dwoma napastnikami. No rozpoczynamy to spotkanie na pewno.
Będę chciał wygrać ten mecz. No i zobaczcie, tutaj Arkadiusz Milik ładnie się wysunął na czystą pozycję, jednak nic z tego nie wynikło. O, i tutaj był faul, brudny faul, brzydki faul Arkadiusza Milika. No i Polak otrzymuje chyba pierwszą albo drugą kartkę w Crewe Aleksandra, czyli żółtą kartkę w 13 minucie. Ach, pechowa ta minuta. Tutaj ładnie rozporządza akcję, zobaczcie, podaje do kolegi, ten wrzuca, a Pogba strzela gola z główki. To nie jest, nie mylcie, to nie jest ten Pogba, <laughs> ten Francuz. No ale ważne, że w 26 minucie Arkadiusz Milik miał udział przy tej bramce, bo tam dobrze podał. Zobaczcie tutaj, jak ładnie wyłuskał piłce jednemu z zawodników Oxford United. Ładnie się wysuwa na czystą pozycję, ale niestety, no zaraz zobaczycie, co się stanie. Arkadiusz Milik leci sam na sam, no i chciał ładnie podać, ale niestety jeden z obrońców przyblokował go. Tutaj zobaczcie, Arek Milik, jeden zwód, zaraz zrobi, o, jest zwód, podanie do Pogby, no i Pogba sam na sam, 82 minuta, Arkadiusz Milik zalicza fajną asystę, dobrze przytrzymał futbolówkę, albo to nie jest Pogba, no ale mniejsza z tym, czarnoskóry zawodnik, no i wygrywamy to spotkanie chyba 2-0, tam musiałem symulować. Tu dalej to spotkanie, bo Arkadiusz Milik już nie nadawał się do gry, widać było, że był strasznie zmęczony i w ogóle ten odcinek ma dzisiaj 8 minut, tak więc docencie to ludziska, nie jest jakiś mega krótki, tylko jest taki dłuższy. No bo specjalnie, bo Milik nie pojawia się teraz jakoś tak, przynajmniej jeden odcinek w tygodniu, muszę to zwiększyć do 3 albo do 2 odcinków w tygodniu. Dobra forma Arkadiusza Milika, strzelił 4 bramki, 3 asysty, no i gramy z Bristol City, tak się chyba nazywa ten skład, ten zespół. No i formacja 4-4-1-1 już od razu w pierwszej minucie strzelają nam bramkę na 1-0, no i niestety przegrałem to spotkanie 3-1, West strzela gola. Tak więc kolejne spotkanie będzie z Notts. Ciekawe, jak się spisuje ten zespół, tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego i cześć!